Zbiera pan tutaj podpisy za referendum w sprawie zniesienia strefy płatnego parkowania. Jak to wyszło dzisiaj? Ile osób się do pana zgłosiło?
E, Proszę panią, zacząłem zbierać dzisiaj, dostałem te do podpisywania i każdy bardzo chętnie, bardzo dużo ludzi podchodzi do mnie, podpisuje, proszę panią. Dzisiaj proszę bardzo, od rana dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt dwie osoby, osiemdziesiąt dwie osoby mi to podpisało. Każdy jest za zniesieniem tych, tych stref parkingowych.
Nie, w jakie dni można się zgłosić?
Tak? Proszę panią, może, można, ja prowadzę tutaj ten zakład dorabiania kluczy. W każdej chwili, jeżeli, jeżeli jestem, jeżeli wychodzę, gdzieś jadę do klienta, to chowam to na zewnątrz, żeby mi to, tego nikt nie porwał, nie? A w każdej chwili, kiedy jestem, można przychodzić bez pytania, to to leży tutaj i, i podpisujemy. Do osiemnastego maja prawdopodobnie mamy już prawie piętnaście tysięcy podpisów, także jeszcze potrzebujemy prawdopodobnie trzydzieści trzy podpisy, trzydzieści trzy tysiące, nie? No.
Czy wcześniejsze zasady, jakie były w strefie płatnego parkowania, były bardziej do przyjęcia pańskim zdaniem?
No to też nie było, mi się wydaje, bo, bo to było już ruszane, ruszane, ruszane było przez, przez no, były, były zastrzeżenia, były, ale było już dużo, dużo, dużo lepiej. A nie w tej chwili tak, żeby za wszystkie trzy strefy zapłacić, zapłacić proszę, dziewięćset złotych, tak jak to kosztuje. To ja opłacam parking w zusie i płacę dziewięćdziesiąt osiem złotych miesięcznie i pod dachem i cały i, i dwadzieścia cztery godziny może to być, a nie tutaj, ja mieszkam w, tutaj w, w, tym, w tym budynku i ja mam jeszcze pod swoim budynku pilnować, yy, płacić za, za parking. No, to, to jest nie do pomyślenia, proszę panią. Gdzie my żyjemy, gdzie my żyjemy i jak my żyjemy, no, no to jest nie do pomyślenia, proszę panią. No.
Rozumiem, że referendum pańskim zdaniem jest jedyną formą protestu przeciw.
Yy, no proszę panią, no, referendum pokaże właśnie, co, co że mieszkańcy są tutaj górą, a nie wybrani przez nas posłowie tutaj ziemi szczecińskiej, którzy oni, oni decydować będą za nas, proszę panią.